Witamy Państwa, gołębie Bolka. Tu mamy trzy winerki, chyba będą dwie samiczki na pewno. Może i trzy samiczki będą. Tak na to wygląda, nie? Ten jeden może być samczyk. I tu cztery czarnodziobki młode. Teraz wiozę je, zaraz wiozę je właśnie na działeczkę. To są tutaj poty, co dostał ten ostatni gołębnik. Tu mam tych dwie pary czarnych gołębi i pięć parów mam tych winerów łapciatych. Podłożyłem teraz pod nie z tych krótkich tam trochę, to wychowałem jednego newka, tam dwa winerki są już takie w pałkach krótkie. Zobaczymy, co to z tego będzie, bo z tymi krótkimi panowie to bardzo ciężko. Także jedziemy na działeczkę, zaraz coś tam dogramy jeszcze na działeczce. Sobota, pogoda dosyć ciepło dzisiaj, troszeczkę wiaterek. Także jedziemy na działeczkę i tam jeszcze coś dogramy. Jesteśmy już na działeczce. Teraz będę tutaj wpuszczał zaraz tutaj te młodziaczki, co wziąłem ze starego gołębnika. Ze starego gołębnika, panowie. O. Postawię tak szybko je przywiozłem w woreczku. O, jeszcze zapomniałem garka od karmy wczoraj wystawić. Tu je wpuszczam do murzynków, żeby się nie bały. Pierwszy winerek. O, tam se poleciał na siedziaczek. Pierwszy puszczony. Teraz drugiego. Drugi młodziaczek. Sobie później wejdą na spokojnie. O, następny winerek młody. O, tam se do celi poleciał. Następny winerek młody. One se później wyjdą na daszek. Na razie ich nie będziemy wyganiać, płoszyć. O, popuszczamy je. Ostatni, o. Także młodziaki puściłem. Trochę jeszcze się stresują, bo nowy gołębnik. Tu jest jeden winerek, tu są dwa czarnodzioby. Tam jest drugi winerek. Tam jest trzeci winerek. Przybliżę. Czarnodziobek trzeci. I tu sobie siadł czarnodziobek czwarty. Także niech one sobie brykają u murzynków. Niech się rozlatują.
Dobra, idziemy powoli. Otworzymy zaciąg. Następny filmik wam to nagram. Trochę nauczyłem tu wylatywać przez ten zaciąg do żerowania. Tam dziewczyny już siedzą pod wiatką. Tutaj położyliśmy chodniczek, teraz płot postawiliśmy. Jak trochę jest czasu, zaraz się coś robi. Idę im otworzę zaciąg. Może sobie trochę pobrykają. Pogoda jest dosyć dobra. Tych jeszcze nie puszczałem gołębi. Tylko będę miał chwilę, to zaraz. O, zaciąg otwarty. Niech se trochę lenie pobrykają. Trochę. To tylko siedzi, dawaj do góry. Młode murzynki, młode murzynki. O. A tu nie pokazywałem, panowie, wyszedł mi taki po murzynach, albo po ciemnych, albo taki brązowy, na białym dziobie, jakby kasztanek. Taki stalowy, czy jakby taki kakaowy, taki kolor ma. To taki młodziaczek wyszedł po normalnych. O. Uczy się jak przez zaciąg, on już się powoli nauczy, jak się przez zaciąg skakuje, jeszcze tam trochę go. Ale już sobie pomału radzi. Już pomału sobie radzi, panowie. Tam te tam parę sztuk wysoko sobie poszło brykać. A tu lenie jeszcze sobie siedzą. Murzynki nie chcą tak teraz grasować, nie chcą za bardzo. Teraz tu do nich zobaczymy. Jasno, widziałem ogólnie. Tutaj też młodziaczek. Tutaj to trzy pokazywałem, teraz już są większe. Jeden jest taki najmniejszy, ale jakoś sobie radzi. Wychowują trzy. Nie, trzy są. Tutaj też podłożyłem jednego, bo tam by zmarnowały od Budapesztów. O.
Chyba kończaty będzie z kończatych, jo, to będzie z kończatych. I tu mamy, tutaj co nie są murzyny, to są po Budapesztach, po tych kończatych i tego. Podłożyłem 3 sztuki, na razie karmię. Niech se siedzą. I tak te szczeniaczki tam małe już. Te sobie tutaj siedzą. Murzynów już część powychodziła, część jeszcze małe siedzą w środku. Tutaj tych leni to szybko teraz uciekają do tej budy, nic nie chcą. No. Wyłazić, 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 wyłazić. To kurwa, tylko by w środku panowie siedziały, tylko by w środku. I tak rzadko puszczam, bo nie. Młode powoli będziemy ruszać, niech sobie już robią po parę kółek, o młodziaczki. Niech sobie po parę kółek robią. Także jak tu jestem na działce, to trochę im otwieram, żeby się nauczyły żerować. Tutaj im tu otwieram. O, drzwi. A no ten tu sobie wyłażą. Tam se lecą na żer, panowie. Zaraz tu im sypnę. Zaraz tu im sypnę tego trochę lepszego. To one tu sobie powychodzą i zaczną żerować. I to jeszcze dogramy wam, jak zaczną sobie żerować pomału. Tamte tam chodzą. O, niech se trochę się przelecą. A tylko trochę chodzi, reszta. Jakby teraz taką szmatą machać, bo tamte młode siedzą na dachu. Nie będę ich tak straszył, jak te młodziaczki się trochę osłaniają. Także gołąbki sobie latają. O, już klepaczki. Także tak to wygląda, panowie. Ja tu jeszcze coś zobaczymy tutaj u tych. O, te już tu się pchają, bo z tego lepszego, żebym sypnął, to zaraz one by już chciały. Te już tu się pchają też. Zaraz dostaniecie jej, zaraz dostaniecie, bo wy też ciągle nie najedzone. Ciągle nie najedzone.
Jutro przymknę murzyny. To puszczę te pod zaciąg. Niech se poklepią. Ja ich jeszcze tak mówię nie oblatywałem. A tak chodzą pod zaciągiem, ale może jutro będę miał, zobaczę czas, to będę trochę na działce niedziela. To może wtedy dopiero spuszczę coś tutaj nagramy. Także gołąbki trochę zaczną żerować, zaraz jak siądą, to jeszcze coś dogramy, jak będą żerowały. O, gołąbki sobie tam zleciały na żer. Pomału się uczą. Jeszcze wszystkie tak nie latają, ale one sobie powolutku, powolutku i będą wychodzić. O, tu sobie wychodzą tam na ten. Na górę sobie podpróbują i tam z dołu i wylatują. Mam na powiększeniu. O, i tam sobie chodzą. Jak codziennie miał czas, to by się nauczyły szybko. Tak jeszcze nie przyzwyczajone, to i one przez ten zaciąg wychodzić, panowie. O, tak nie przyzwyczajone tutaj górą jeszcze. Niektóre już tam wyskakują sobie górą i sobie latają. Ale jeszcze nie wszystkie, nie wszystkie. To se siedzą po trawce. Żeby ogórków nie powyżerały, bo zaraz będę miał <clears throat> dym ze swoim. Ale ogórki są tu bardziej. Ale niedawno posiane dopiero. Zaraz będą wychodzić, to przykryję folią, żeby trochę były większe. Bo tak zaraz powydziobują prawdopodobnie. Jak to gołąbki. No to zawsze sobie trochę trawki, kamyczków podziobią. Jak się poderwały, coś wystraszyło. Także panowie, pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Jutro loty pocztowych brat już nie puszcza niestety. <clears throat> Także wszystkim hodowcom życzę dobrego lotu. I oczywiście pozdrawiam wszystkich hodowców gołębi ozdobnych. Do usłyszenia z działki od Bolka. Siemano. Pozdrawiam.